Witajcie. Zapomniałem o Minerwie. Mm, se przypomniałem, ale możliwe, że będzie za późno, aczkolwiek jeszcze możecie zdążyć w Forcie Atlas dzisiaj do osiemnastej. E, Minerva jeszcze tu stoi.
The raiders, the ghouls.
Okej, cicho z bractwa tam. E, I mm, ważna rzecz, ponieważ ma dzisiaj e, cały zestaw zbroi zwiadu bractwa. Czyli jednej z najlepszych zbroi, mm, która nie jest pancerzem wspomaganym e, i która jest bardzo trudno dostępna, żeby ją zdobyć, bo można ją zdobyć tylko u Minerwy, tylko u Minerwy. W żaden sposób wam nie pomoże tutaj, nie mam go odkrytego cały czas tego e, skarbca e, z sztabkami złota oraz e, jeszcze ewentualnie możecie zdobyć tą zbroję z codziennych operacji, ale tam to może być różnie ze szczęściem, kiedy wam to wypadnie. Tak czy siak, jest to jedna z niewielu możliwości, żeby kupić całą zbroję zwiadu bractwa. Oprócz tego mamy oczywiście do strzelby Gaussa mm, i samą strzelbę Gaussa u Minerwy do zakupu. E, modyfikację do niej. Mamy też hełm bractwa, ale to tylko dekoracyjnie, bo on właściwie niewiele więcej zmienia. A jest drogi. Granat to akurat nawet nie masz sensu o nim wspominać. No, oczywiście łóżko, parasolkowy kapelusz to tak naprawdę takie drobnostki, ozdoby. Ale mm, pancerz zwiadu bractwa to jest najważniejsze. No, ewentualnie mm, to, co warto wspomnieć, to nie jedyna to okazja, ponieważ e, po tym Forcie Atlas mm, Minerva będzie miała swoją wyprzedaż e, z ostatnich trzech wizyt w White Spring, czyli pancerz e, zwiadu bractwa jeszcze będziecie mogli zakupić w White Spring, więc warto sobie właśnie tę datę wtedy zanotować, a to wstępnie według planu powinno być od osiemnastego do dwudziestego drugiego września. Powinno być, aczkolwiek istnieje pewna, mm, pewna nieścisłość, która mnie ciekawi, ponieważ według kalendarza Bethesdy na ten miesiąc od dwudziestego trzeciego, czyli zaraz po dwudziestym drugim, kiedy kończyłaby Minerva tutaj w White Spring, od dwudziestego trzeciego do dwudziestego siódmego według kalendarza jest wielka wyprzedaż u Minerwy.
Zatem nie jestem pewien, czy od osiemnastego do dwudziestego drugiego ona będzie w White Spring, czy po prostu pojawi się już od dwudziestego trzeciego do dwudziestego siódmego z wielką wyprzedażą, czyli będzie mogła mieć nie tylko pancerz zwiadu bractwa, ale dużo różnych innych, e, ważnych rzeczy. Więc mm, taka ogólna promocja mm, przez Bethesdę, więc no nie wiem, czego się spodziewać, ale warto, żebyście sobie zanotowali osiemnasty na wszelki wypadek, żeby sprawdzić ją. Jak nie, to dwudziesty trzeci. Od tego dnia będzie nam sprzedawać różne fajne itemki. Możliwe, że w fajnej cenie sztabek złota, więc może i warto się skusić. Tak czy siak, e, zbroja zwiadu bractwa możecie jeszcze w moich materiałach starszych znaleźć. Jest opisywana przeze mnie tam, co potrafi. Mm, Jest y, najlepszą zbroją, jeżeli chodzi o odporność fizyczną. E, można powiedzieć, w grze nie ma lepszej. E, niemniej jednak bardziej w kierunku człowieka, ponieważ ma odporność na promieniowanie. E, ale jeżeli chodzi o odporność na energię, to dalej e, zbroja tajnego agenta jest e, pod tym względem i całokształtowo najlepsza. E, zatem mm, jest to, można powiedzieć, ex aequo w najlepszych zbrojach z zbroją tajnego agenta. Ale fizyczna jest to najlepsza zbroja w grze. No i oprócz tego możecie do niej zawsze plecak odrzutowy zamontować. Także taka informacja na początek, a teraz moglibyśmy się zająć pokazaniem mojego kampu. Poświęciłem, myślałem, że może to będzie godzina, dwie, ale poświęciłem kilka godzin na to, żeby przerobić mój kamp. I powiem tak, udało mi się, jestem zadowolony. <laughs> Aczkolwiek, jeżeli chodzi o budżet, strasznie go mało, strasznie go mało, no naprawdę strasznie go mało. Zatem mój kamp wygląda tak, że zrobiłem go w ten sposób. I może lepiej wejdę tutaj, o tu jest informacja, że w tą stronę jest moja mm, pier, czyli yy, jak to mówią, no, brakuje mi teraz słowa po polsku, mm, przystań. O, w ten sposób to chyba wygląda. Zatem obejrzyjmy to z tej strony, ponieważ będzie tak łatwiej. Mm. Albo jeszcze lepiej zróbmy. Powinien się, powinno to się udać. Mm, tryb foto, o, dokładnie, będzie łatwiejszy. Więc tu akurat losowo Mikołaj i stawik sobie położyłem z brudną wodą. Tu jest oczywiście ten znak, więc pójdźmy sobie na dół. Kiedy będziemy szli tutaj, o, czekajcie.
Głęba, głębia ostrości, dokładnie. Niech mi... No nie ten klawisz. Hmm. No znowu głębia ostrości. Nie chcę, żeby to, co w tle, mi umykało. O, więc tak. Tak to wygląda. Porobiłem sobie tutaj takie kolumny, ryby na wystawie. Dokładnie. Tu mamy zbiorniczek i wystawkę na pancerz wspomagany. Jeszcze go nie zamontowałem. Tu mamy sobie zrobione w środku taki zagajnik z roślinnością. Bardzo fajnie wygląda to modelowanie, można powiedzieć, dowolne, ponieważ jak widzicie na przykład te pnącza sobie zrobiłem, można powiedzieć, w powietrzu w ten sposób i fajnie to wygląda. Oprócz tego tu mamy właśnie naszą przystań do łowienia ryb. W ten sposób to wygląda. Tu mamy do gotowania oczywiście. No tutaj to standardowo, niczym się to nie wyróżnia, po prostu zrobiłem parę rzeczy, żeby miało to ręce i, sło-, i, i nogi. O, mogłem sobie wrzucić mój, moje urządzenie camp do samego środka e, skrytki, bo to jest skrytka. E, I tak mniej więcej to wygląda. Postawiłem sobie też tutaj, tu też są rybki na wystawie, postawiłem sobie też tutaj właśnie schodki. Znaczy, co ja gadam, schodki. E, o, mogłem sobie umieścić w powietrzu w końcu drona z schronem, więc fajnie to wygląda. No, ten dron zasługiwał na to, żeby być w powietrzu, a nie stać na ziemi i tak lewitować ledwo. E, postawiłem sobie właśnie tutaj most z e, tego nowego odblokowanego e, zestawu mostu kolejowego. I tu sobie zrobiłem takie wejście, gdzie mamy oznaczenia, że market jest u góry, a na dole inne rzeczy. Więc idąc do góry, mamy tutaj, zrobiłem sobie sklep. <laughs> I tu już wtopiłem go w reaktor, generator fuzyjny. Ustawiając też i wtapiając niektóre znaki, tak żeby było idealniej, ładniej to wyglądało. No i czemu nie? Moim zdaniem fajnie wygląda to. Oczywiście tutaj zabudowałem ładnie, żeby było ciekawiej. Potem schodząc w dół, tu mamy exit, schodząc w dół, Mamy tutaj ustawkę, można powiedzieć, urządzeń do wytwarzania. Za dużo się w merge'owanie nie bawiłem, aczkolwiek mamy tutaj na przykład o skrytkę poniżej. Tu mamy wtopiony znak w yy, skrytkę do śmieci. I tak naprawdę ewentualnie dowolność pomaga czasami w tym, żeby coś postawić bliżej, żeby było łatwiej ułożone. A tu mamy wejście do schronu krypty, czyli do lobby, w ten sposób zrobionej. I co ciekawe, oczywiście mamy tu swoją chłodnię kominową. W niej nic już się nie znajduje, więc zaoszczędziłem tyle budżetu, ile się dało na tym. Ale mamy postawiony ten schron, jak widzicie. I pewnie zauważycie, bo tu jest podjazd i tu się kończy, to jest w powietrzu. Dzięki właśnie dowolności mogłem go ułożyć w powietrzu, zmerdżować z moim mostem, przez to fajnie to wygląda, jakby to prowadziło faktycznie do krypty. A na dole <laughs> przez to sobie zrobiłem pokoik dodatkowy, w którym mogę tutaj stworzyć lokum do jakby zamieszkania. No to taki mój pierwszy kamp, który tak naprawdę można powiedzieć zrobiłem od ręki. Co mi wpadło, tylko w myśl to robiłem. Aczkolwiek nie jest on jakoś tak wygórowano e, przemyślany mocno i zrobiony inaczej, ale no mówię, mam tu wtopione niektóre rzeczy, także też jest ok. W każdym razie nowy styl budowania bardzo mi się podoba, przypadł mi do gustu. Czasami są ograniczenia, takie jak wysokościowe na przykład. Pokażę wam to. Jest problem o, tak, o tyle taki na przykład, że nie można budować zbyt wysoko. Ponieważ tu mogę już budować, nawet jak jeżeli zrobię o dowolne, to mogę budować. Tu. Wiecie co? Czekajcie chwilę, bo filtr do zabudowy się chyba nie włączył i dlatego... O, teraz mogę budować to, co mam faktycznie, bo tamtego bym nie mógł zbudować. No i tak, mogę to tu postawić, ale tu już jest limit. Tu już jest limit wysokościowy w każdym kampie. Więc nie mogę wybudować rzeczy tu, powyżej tej linii. Już próbowałem na wiele sposobów, przenosiłem to urządzenie camp tutaj do góry, ale nie działa to w ten sposób, więc pewnie ewentualnie trzeba by było jakieś stare sposoby, żeby starym sposobem podnosić rzeczy do góry, może wtedy by się udało. Ale to prowadzi do tego, że chyba nie można zbudować już camp, kampów na wysokości trzech tysięcy metrów nad ziemią.
To jest dobry pomysł. Moim zdaniem to dobry pomysł, no bo bez sensu było, jak niektórzy gracze umieszczali to w kosmosie prawie i nie wiadomo po co. Eee, więc jest ograniczenie wysokościowe, miejcie to na uwadze. Eee, to troszkę mi popsuło mój zamysł budowlany, jeżeli chodzi o camp, bo tutaj miałem do postawienia samolot i chciałem właśnie go zbudować, ale ze względu na to, że w połowie on był już, y, właśnie na niemożliwej strefie, więc nic nie mogłem w nim w środku wbudować. No i trudno. Trzeba było wymyśleć coś innego, przemodyfikować to. To i też tak właśnie to zrobiłem, jak jest obecnie. No i budżet. Jak sami widzicie, to co mam wykończyło budżet prawie już do końca. A jest jeszcze na przykład, mam tutaj mnóstwo <laughs> miejsca. Co ciekawe, tak jak mi zawsze w kampie brakowało miejsca, to teraz go mam całkiem sporo. Mógłbym tu zrobić sporo w wodzie, sporo na tym tutaj miejscu. Mam dużo miejsca niewykorzystanego i, i nie mogę nic z tym zrobić, bo budżetu brak. A więc tak to działa. Mimo wszystko, tak jak mówię, bardzo fajnie to jest zorganizowane. Dużo można fajnych rzeczy zbudować. Polecam gorąco. Polecam gorąco budować, wymyślać coś ciekawego z tych kampów. A skoro o tym mówimy i ostatnio padły mm, propozycje w komentarzach, żebym poodwiedzał może inne kampy. Czemu nie? Zobaczmy. Przykładowe, losowe dwa kampy. Spróbujemy zobaczyć. Tu jest jakiś gość, który akurat jest teraz w drużynie ze mną. Który on ma level? siedemset piętnasty. No, czemu nie? Zobaczmy. Gość, który gra nie od dziś. Oczywiście nie hejtuję, nie hejtuję, nie mówię w żaden sposób, a jestem po prostu ciekaw pomysłów, pomysłowości i konstrukcji. A już na wstępie całkiem fajnie się prezentuje. Muszę przyznać. No, prezentował. Hmm. To by było na tyle z odwiedzenia kampa. Czy kampu. Nie wiem, jak to określać. Hmm. Dobra, chodźmy do kogoś, kto nie jest w drużynie. Może tam się uda, ale widzieliście już jeden kamp z zewnątrz. No, ciekawy budynek, aczkolwiek chyba zajmuje cały kamp.
A, więc zobaczmy. Czy tu coś ciekawego znajdziemy? Oprócz tego, że śnieg na żurawinowym polu pada, to co my tu mamy? Światło, które się nie pali. O, zapaliliśmy światło, trochę będzie jaśniej.
Are the proletariat. Our work is never finished.
Okej. O, tu chyba coś jest. A nie, to taki skin, dobra. Okej. A, tu widzę wtopiona... Chociaż nie, to chyba też był taki skin do tej maszyny produkcyjnej.
Back in my day,
Sojusznik, okej. Dobra, dobrze. Co mamy tam? Po prostu sadzonki i uprawy. Myślę, że ten camp się chyba za wiele nie zmienił. Pewnie był już wcześniej.
Back to work now, comrade.
Tak to wygląda. Dokładnie. Standardowo ułożony.
The how ma.
you know, licorice tastes better
Zatem poszukajmy jeszcze innego.
after the move.
Może coś znajdziemy na koniec na przykład.
Never give up. Just keep doing it. You'll make it through.
Hmm. Co by tu można było odwiedzić? Że mi się tu żaden nie pojawia z tych takich do oglądania wyjątkowych. Albo zróbmy tak. Spróbujmy znaleźć inny serwer. Co wy na to? Spróbujemy zobaczyć w ten sposób. Może znajdziemy jakiś inny camp, który będzie z tych wyznaczonych do oglądania najładniejszych. I wtedy będziemy w stanie coś więcej na ten temat powiedzieć. Chyba że wszyscy obecnie dalej budują i jeszcze nie zrobili swoich wymarzonych e, konstrukcji. Bo i też tak może być. Dobra, jesteśmy załadowane. Myślę, że jesteśmy prawie załadowani. No to zobaczmy. Widzę już, że jest inna mapa, to dobrze. Hmm. Coś brakuje tych najlepszych kampów. Chyba że już nikt się w to nie bawi. No i tak może być.
Hmm, tu nic ciekawego. Znaczy nic ciekawego nie wiadomo, ale... No tutaj akurat blisko tego ktoś sobie zbudował. Zobaczmy tak na szybko. Skoczmy do niego. Hmm. Dobra, patrząc z daleka to nie jest to idealna konstrukcja na, jeśli chodzi o zachwycający pomysł, tylko typowo użytkowa. Znaczy bardzo optymalna wydajnościowo i w ten sposób, więc jak najbardziej obóz przeznaczony do, do konkretnego celu, zaspokojenia zapotrzebowania na to, co trzeba, ale nie jest to obozem wystawowym. O, o, dobre słowo mi wpadło do głowy. Obóz wystawowy. Zobaczmy tu. Tu już trochę lepiej, bo pogoda się zmieniła. No i co tu mamy? Nuka Nights. Nuka Nights, ok. Może będzie coś ciekawego. Masz dwa reaktory fuzyjne. Ok. Dobra, tu wejście do krypty. Czy do schronu. Tu wystawowe pancerze wspomagane. No to zobaczmy, co w środku nas czeka. Typowe użytkowe umeblowanie. O, tam mamy coś skrytego. Mamy nie wchodzić. No dobra. A co tu? O, typowe pomieszczenie dla zabaw. Okej. Hmm. I tu również wyposażenie, bronie. I parę sezonów już na koncie jest. Starszych także. Gracz już ma doświadczenie długi, można powiedzieć długi staż w grze. Patrząc po tych sezonach. Jest już trochę z głowy, no. Okej. Czy mamy tu coś jeszcze? Jest jakieś piętro wyżej?
Dobra, nie ma piętra wyżej, więc to by było wszystko. No dobra. To w tym odcinku byłby to koniec zwiedzania. A żeby nie zwiedzać wszystkich, to pozostałe pozwiedzamy w następnym odcinku. Tymczasem miłego zwiedzania i budowania.